Siemano, dzisiaj gramy w U F O Tycoon. Dawno to nie grałem, bo ile mój kanał już istnieje, kto pamięta? Dlatego po prostu. Ło. Ho, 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 ho. Juuu. Ra, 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 ra. Ale driftuje pod superem, ale drift to jest taki driftuje, to się nazywa money, money, money. Po prostu lecimy i wlatujemy do budy naszej. Gotowa. Parking. Nie. Jestem zbyt wolny. Muszę odjechać do tyłu. Teraz można wyskoczyć ze statku flyem. Będzie tutaj. Jak się nim kieruje, jest szybki, ale źle mi się kieruje nim. Chcę. Dobra. O, kupuję, jedziemy. Money, money. Jeszcze rostek. A niektórzy zapytają, a co się działo w tamtym, co się działo w ogóle? A ja wam odpowiem, patrzcie, prawie same pierwsze odcinki z tego. Wtedy dowiecie się, co tak naprawdę tutaj było. Up. sześć, siedem tysięcy równo mam. Ja mam siedem tysięcy równo. No, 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 no. Dobra, biegniemy, biegniemy. Uuu, jakiś Lewandowski komputer, czy co? Bo tam pięć tysięcy równotka. A ten gość po prostu wchodzi. Muszę pięćset równo dostać. Bierzemy mój skuterek i jedziemy, jedziemy. O, kieruję. Prawie się nauczyłem kierować. No jak troszeczkę nie. No, prawie się nauczyłem. Jeszcze trochę zostało.
I co ja kupiłem? Nasik, coś kupiłem, ale nie wiem co. Dobra, to ja idę polatać. Naura, nie wrócę tu. Idziemy sobie zjeść. Op. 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 Parkujemy się! Fajne. Doskoczą, no. Okej, wychodzimy ze stateczku. Hm. Mm. Idę na bazę. Pyszny ten burger. Muszę teraz wracać na chatę. O, ciao. Uwaga. Teraz parkujemy się. Ja czemu tak ciężko kierować? A? A? Ja. Dobra, ładnie się zaparkowałem całkiem. Całkiem ładnie. A burger był pyszny. Kosztował mi trzy miliony. Co to? Co ja zrobiłem? Nie wiem, nie pytajcie mnie, co to są, bo ja sam nie wiem. Łup. Cza, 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 cza. My name is Tiki. Cza, cza. Wiem, co mi pomoże, żeby tam szybko dojechać. Bierzemy, jedziemy. Okej, przewroteczka. Okej. Nie no, może nawet całkiem się nauczyłem. Co wy... O, tak. Nie wiem, co to. Mhm. I...
Ja. Co kupiłem? Co kupiłem? Co kupiłem? Aha. Ja, ja, nie, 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 nie. A czemu? Co mi tak mało brakuje? Dawać mi hajsik, hajsik. <clears throat> A ja dopóki pojadę sobie co kupić. La, la. Op, okej. Mhm. Zapomniałem najważniejsze. Nie, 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 nie. Dobra. Co tutaj chodzi? Dobra, uzbroiłem wieżyczkę. Teraz siadamy do U F O. O, jestem gościem. A, ten gość po prostu. Tak będzie szybciej, mówię wam. Wyskakujemy ze statku. Zbieramy pieniędzy, pokazać mi. Dobra, to to będzie szybko. Nie, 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 nie. Dobra, zabawa i ubaw, i ubaw po pachu z tym, mo- z tym motocyklem. O, jest. Siadamy i... i... Dawaj, prawie było. Op i opla. Op. Okej. Okej. Mówię, na nim jest bardzo ciężko kierować. Lepiej już wsiąść po prostu do statka. Zrobić tak, <clears throat> odlecieć stąd i powiedzieć, kochałem to. Ale motocykla nie. Dobra. Ach, nie, zm- nie zmieszczam się.
Wow. I za to ja odwaliłem pięć ka. Nie no, mogło być więcej. Mówię wam. Te goście mnie po prostu okłamali, obrabowali mnie. Jedziemy wziąć pieniądze. Niau. Niau, niau, niau. Ech. Nie! Statek, gdzie lecisz? Nie mi chodziło o pieniądze. Nie, statku. Czemu nie mogę tobą kierować? Nie, chcę tam lecieć. Kieruje mną, ja się staram lecieć w inną stronę, a on chce, żeby ja tam poleciał. Nie. O, pamiętam, też byłem kiedyś taki. Dobra. Okej, lecimy. Dobra. Uff. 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 Ale kryształków mam dużo. Uff. Uff. Chcę do garażu. Uuu. Jak ładnie nie trafiłem do garażu. Uuu. W dół, w dół, w dół, w dół, w dół. Przyparkować się? Do wejdź. Dobra. Chcę. Jest zielony neon. Hmm, chcę czerwony neon. O, dziesięć tysięcy? A za klejnoty jest coś? Ło! No nie no. Zbyt drogo. Wtedy by wziąłbym ten kolor i tak neonowy. I tak to byłoby idealne kombo, ale muszę lecieć stąd. Dobra, o tam lecę. Podrzuteczka. Chcieliście? Zobacz. Hop. Pierwszy człowiek w kosmosie musi być równiutko. Widzicie? Jestem w kosmosie! Jestem w kosmosie. Nosie. O. A, za mną leci policja. Nie. Uuu, ja. O, Buduch. Parking master po prostu. Po prostu parking master. Nic mi się nie stanie, jeżeli tak wyjdę z takiego. <laughs> Czemu to tak dziwnie wygląda? O, dobra. Aha, tam. Podpisz. Podpisz. Okej, podpiszę. A, control room. Tararam, pam, parararararam, pararara, parararara, parararara. Okej. Uuu, satelitki. O nie. Gdzie mój rowerek? I op. Widzicie, nawet w kosmosie są swoje plusy. Nic strasznego, jeżeli zaczynasz się uduszywać przez to, że nie masz co robić. Ale to nic. Tu, tu, tu. No i co to jest? I po co ja to zapłaciłem? Ty. O, robusy. Co? Eee, co? Ja zapomniałem o tym. Ja o tym zapomniałem. Tak lepiej od razu. Od razu lepiej. Musimy coś z czym się zająć, bo mi brakuje. A, nie, mnie nie brakuje. Nie, mi brakuje, chcę to kupić. Dobra, to idziemy sobie polatać. Okej. Wychodzimy, celujemy. Lecę, lecę. Chcę znowu burgira. Bo lubię burgiry tak samo jak lody. Czyli nie lubię. Uhu. Pip, pip, pip. Dobra, parking. Musiałem się zaparkować. Dobra, parking master. Tam jeszcze chcę polatać. Dzień dobry, wie pan, lubię burgery. Dziękuję. Nam, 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 nam. Ach, pyszne. Dawać mi jeszcze burgera.
Burgiry! Burgiry! Po co ja w ogóle to robię? Burgiry, burgiry. O nie, on mi chce statek ukraść. Szybko biegnę. Chce mi statek ukraść. Włażę. Mm, ciu. O ja. Jak myślicie, dolecę, dolecę tam? Kilka minut później. Jestem co bli- coraz bliżej. Coraz, coraz bliżej. Wszystko za Robuxy. Jestem coraz bliżej tego. Coraz, coraz bliżej tego. I... I po co tu leciałem trzy lata? Co? Ja naprawdę tutaj leciałem trzy lata aż do niczego? Teraz wracam do chaty. Jestem rozczarowany. Żel. No ale najpierw może zobaczymy, gdzie ja będę szybciej. Jeżeli będę bli- szybciej żel, to zjem żela jeszcze jednego. Uhu. O, o, moja chata. Pokazuje mi się moja chata. Pum, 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 pum. Strzelam do swojej chaty. Pum, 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 pum. Widzicie, jak strzelam do swojej chaty? Dobra. Chcę żela jeszcze. Nie, nie. Wlatuję do chaty. Ja wejdę do... Ja wejdę do tego U F O. Bierzemy żele i wskakujemy. Dobra, a teraz lecimy stąd. Miau. Ło, jaki driftuję, driftuję jak szalony. Miau. Okej. A teraz bubuch. Ciciu. No, też to potrzebuję. Dobra. Okej, prawie zaraz to kupię. Op. Do czego teleport? Ej, ja ci.
No, stawiajcie w komentarzach teraz, doskoczę czy nie doskoczę do tamtej wysepce. Jeżeli tak, to napiszcie komentarz. Widzicie, doskoczyłem! Tak, doskoczyłem! Widzicie, jak doskoczyłem fajnie? Uuu, doskoczyłem! Uuu. Użyjemy przy... Bieg, bieg, bieg. Lubię biegać. Oje. Chodź, stateczku. Będziesz wtedy moim ulubionym statkiem. Szt. A ten gość po prostu wchodzi. Do statka swojego. Dobra. Wyceluję. Lecę. Ciu. Ciu. Wchodzimy do garażu. Jak obiecywałam, niebieski neon i pomarańczowy do tego wygląda najlepiej. Albo wiem, napiszcie w komentarzach, jaki mam kolor wybrać do tego statku. Albo może nawet zmienię neon, bo napiszcie po prostu w komentarzach, co wolicie. A ja zjadłem burgera i papa, z wami był Maks. A psiu. A z wami był ja i on. Pa, pa!